W mroku skryta, ledwo dostrzegalna obecność, która daje nadzieję. Jak ciepłe tchnienie, jak dłoń wyciągnięta w ciemności światłem się staje. Dzień zniżał się do snu. Rozglądał się za najjaśniejszą gwiazdą. Ociężały, zmęczony, bez blasku gwiazdy nie umiał zasnąć. Tyle światła, ile trzeba, bo to szkodzi, gdy jest nadmiar. Ciepła barwa i posadzka, stary fragment zapisany w dziejach ludzi. A kiedy ciemność zapali świat, gdy znikną wszystkie kontury dobra, zostanie tylko mroku czas w kontrze, moje wewnętrzne światło. Światło wskazuje drogę strudzonemu wędrowcowi, daje nadzieję błądzącemu, który zboczył z drogi. Widmo w nocnej mgle, bruk jak ołtarz, światło naftowej lampy jak zapis historii. Ciemność, zatracenie. Całe życie podążaj ku jasności, drodze czytelnej ku dobroci i miłości. Życie na bruku, brak perspektyw, samotność i rozpacz. Wystarczy jedna życzliwa dusza, by rozpalić światełko nadziei.
W dłoni szuka słońca, żółty w sukni niczym letnie mango rozgrzewa, wiatr utuli samą niedługo. Na tle błękitu taniec pełen życia, ruchy jak wiatru tchnienia, każdy gest niczym promień słońca, każda chwila to skarb istnienia. Piękna dziewczyna w chmurach tańczyła, świat ją podziwiał, nucił z wiatrem boskiego walca. Była tak zafascynowana, zapomniała o spaniu, zawinięta marzeniami tańczyła bez końca. Trzymasz niewidzialne, uwzniośla chwile, kobiecość. Będę twoim słońcem w szarości czy bieli. Zatrzymam wszystkie silne podmuchy. Zaufaj, zostań, daj się prowadzić. Wiatr śle wiosenne pocałunków okruchy. Taniec wyzwoleniem uwalnia ciało i duszę. Tańcząca dziewczyna w tańcu może być sobą, w harmonii z naturą. Mierzy wysoko, zaklina przyszłość. Wypiszą ją wyroki nieba, dłoń gotowa. Taniec radości to samo piękno, w zgodzie ze sobą i naturą. Taniec modlitwą, podziękowaniem, dobrą energią. Podziel się nią z innymi, przekazuj dalej. Świat w jeszcze piękniejsze barwy się ubierze.
Cały świat na wyciągnięcie ramion. Wystarczy uwierzyć, pokochać. Zasłania twarz, chowając się w cieniu. Może tylko na chwilę, gdy świat ją męczy? Zawsze ma wybór. Wśród iluzji, które mamią oczy, kłamstwo jak mgła zaciera granice. Podążam ścieżką, gdzie prawda się kryje. Wnikliwie patrzę, odkrywam różnice. Zasłaniam twarz, by nie patrzeć na dni wojny w Ukrainie. Zabite dzieci, matki, ojcowie myśleli, że to koniec świata. Ukrywali się w ciemnościach. Mądre widzenie wybiórczym patrzeniem, pomocna dłoń. Dłonią przesłonię wszystko, co złe. Przesieję chwilę plew przez palce. W czarnej przestrzeni zobaczę tylko dobre przeżycia, jasnością płynące. Codzienne zmagania z trudami życia czasem odbierają wiarę w sens działania, a może spojrzeć inaczej? Akceptuję świat. Palce zaklinają dystans. Zamyka się w swoim bez lęków. Oczami ufnie szuka ziaren kaleczonej prawdy. Boisz się świata, ludzi, zamykasz w ciemnej skorupie? Ona cię nie ochroni. Pomoc wśród ludzi znajdziesz. Miej wiarę. Wśród wielu znajdziesz dobrego człowieka.
Jest w tobie tyle piękna, więc czemu ukrywasz się w cieniu? Czemu przesłaniasz twarz? Boisz się, by nikt cię nie zranił? Słońce już nisko, rzuca długi cień. Wszystko odpocznie po rozżarzonym dniu. W pełni gwiazd wilk zawyje. Choć życie bywa ciężkie i czasem zwala z nóg, przetrwanie to adaptacja i odkrywanie nowych dróg. Jest różnica w grubości piasku na Saharze czy Gobi. Na pierwszym spojrzeniu są jednakowe, gdy lecą z wiatrem, dotykając pleców. Piasek Sahary bardzo parzy. Nie ma pustych dróg, pustego życia w odkrywaniu dobrego sensu samotności. Złoto pustyni koi ciszą, pofalowanym krajobrazem. Uciekam często w ciepły bursztyn, zatapiam myśli w bezszelestne miraże. Tracąc motywację do ratowania związku, czujesz, jakbyś był na pustyni, bez nadziei na deszcz i oazę szczęścia. Obraz głodu i pragnienia, bezmiar słońca, malowany wieczną ciszą. Wiatr maluje piaskiem, urzeczony kępkami traw.
Pustynia Błędowska, wydmy Gran Canarii, Sahara? Wrażenie niesamowite. Jak postępować w życiu? Jakiej drogi szukać, by piach zła nie zasypał nam oczu? Wiatr przeobraził się w rzeźbiarza, ukształtował piękno krajobrazu. Przed nami tak wiele możliwości, niczym ziarenek piasku na pustyni. Pod stopami ziemia wypalona słońcem, jakiego dotąd nie było. Źdźbło trawy zmienione w pył, na zawsze ginie trawa zielona. Coś się na pustyni życia kończyło. Z pragnienia padam powoli z sił. Zbliża się koniec lutego. Słoneczko coraz wyżej, kotki na drzewach rozkwitają, a ja znowu tęsknię za morzem. Choć burza minie, ślady jej widać. Spokój silniejszy niż gniew i żal. Niech w sercach ludzi kwitnie zrozumienie, jak tęcza po deszczu. Niechaj pokój trwa. Układa się grzecznie słońce do snu. Układa obok poduszki marzenia, cieplutkie, inteligentne. Robi drogę księżycowi i orszakowi gwiazd. Kto pójdzie ze mną spać? Zapytało słońce. Starotestamentowa tęcza łączy żywioły, spójne z najmniejszą drobiną życia, zapowiedzią zmartwychwstania.
Bezkresne morze w zatokach myśli, na skałach twardych rozbija chwile. Nie ma co się martwić na zapas, na horyzoncie barwne motyle. Kolorowa tęcza jest jak most łączący dwa światy, nadzieją na szczęście i pojednanie wszystkich narodów. Niebo wysmakowane deszczem maluje kolorowe pasy tęczy. Bądźmy pokorni, arcydzieło nam darowane. Melodia, co w uchu gra, usypia, sięgam dna, unosi sypkim piaskiem, w szumie fal opadam, odpływam śnieżnym statkiem. Miliardy lat przyroda zaskakuje, wyzwala różne emocje. Dzięki naturze czujesz, że żyjesz, podziwiasz ją, kochasz, szanujesz? Podziękuj za to, co ci ofiaruje. Gdy patrzę w przyszłość, widzę tęczę. Jest przyjacielem, drogowskazem. Poprowadzi mnie ku spełnieniu marzeń.